Już jutro o godzinie 21 będzie miało miejsce drugie z trzech w przeciągu 3 tygodni El Clasico. Oczywiście pojedynek pomiędzy FC Barceloną a Realem Madryt, a dokładnie pomiędzy Realem Madryt a FC Barceloną, ze względu na to, że mecz rozgrywany jest na Estadio Santiago Bernabeu. I pierwsze pytanie do Was i prosiłbym, żebyście podzielili się swoimi opiniami w komentarzach. Kto według Was awansuje do finału Pucharu Hiszpanii? Czy Real Madryt, czy FC Barcelona? Jak mogliście zauważyć, tytuł dzisiejszego filmu to czy Barcelona przegra z Realem Madryt? Przedstawię Wam dzisiaj 6 argumentów, które dla Was przygotowałem i myślę, że będą one naprawdę dobrym uzasadnieniem, by podtrzymać moją tezę, więc zaczynamy kolejny materiał. Argument numer 1. Liga prawdopodobnie przegrana przez Real, 90% szans na to, że to Barcelona zdobędzie tytuł mistrzowski. Na dzisiaj sytuacja w tabeli prezentuje się następująco. Real Madryt na pozycji trzeciej z 48 punktami, a Barcelona na pozycji pierwszej z 57 oczkami na swoim koncie. La Liga wchodzi w decydującą fazę, tak jak w sumie większość rozgrywek w Europie i wątpię, żeby Barcelona, taka marka jak Barcelona, po prostu straciła 9-punktową przewagę nad Realem Madryt. Zostaje jeszcze oczywiście drugie Atletico, ale wiadomo jak to z zespołem Materazzi, oni bardzo często potrafią gubić punkty ze zdecydowanie niżej notowanymi drużynami. Wydaje mi się, że FC Barcelona bez żadnego problemu dociągnie do maja i zdobędzie tytuł mistrzowski. Biorąc tę sytuację pod uwagę, nic tak naprawdę innego Realowi nie pozostało niż wygrana w Pucharze Hiszpanii, bo w końcu trzeba przynajmniej raz okazać się być lepszym na krajowym podwórku. Został tylko Puchar Hiszpanii, potem ewentualnie jeszcze Super Puchar, ale to już podchodzi pod następny sezon, więc jestem przekonany, że królewscy staną na głowie, by wywalczyć korzystny rezultat i awansować do wielkiego finału Copa del Rey. Przechodzimy do punktu drugiego, który brzmi: fatalna passa Barcelony w meczach z Realem w pucharach. I naprawdę jestem pod wrażeniem, bo kiedy przygotowywałem dla Was tę statystykę, okazało się, że Barcelona ostatni raz, kiedy zdobyła korzystny rezultat w Pucharze Hiszpanii, czy to w Super Pucharze Hiszpanii, było w roku 2012. Ponad 7 lat temu, bo ten mecz, dokładnie dwumecz, miał miejsce w styczniu 2012 roku, kiedy Barcelona na wyjeździe pokonała Real Madryt 2-1, a u siebie zremisowała 2-2 i dało jej to awans do dalszej rundy. 2012 rok, Super Puchar Hiszpanii, wygrana w dwumeczu Realu Madryt. 2013 Puchar Hiszpanii, także wygrana w dwumeczu Realu Madryt. 2014 rok, wygrana Realu Madryt 2-1. 2017 Super Puchar Hiszpanii, dwumecz, pamiętamy, porażka Barcelony w dwumeczu i także w każdym meczu porażka 1-3 na własnym stadionie i porażka 0-2 na wyjeździe. I ostatni mecz, który mieliśmy przyjemność niedawno oglądać, czyli remis 1-1 z Realem Madryt Barcelony u siebie. U siebie 1-1, fatalny mecz Barcelony, nie ma co ukrywać. I teraz nadszedł czas na kolejny spektakl, tym razem Estadio Santiago Bernabeu. I te statystyki wskazują na to, że to właśnie Real Madryt wyjdzie górą. Argument numer 3. Nie licząc Superpucharu Hiszpanii, rok 2017, kiedy królewscy wygrali 2-0, ostatnia wygrana Realu w znaczącym meczu na Santiago Bernabeu miała miejsce w roku 2014. Były to rozgrywki La Liga i zwycięstwo podopiecznych Ancelottiego 3-1. Także Real Madryt bez dwóch zdań będzie chciał zrewanżować się za te wszystkie nieudane wyczyny na własnym stadionie przeciwko Blaugranie i myślę, że większy komentarz jest tutaj po prostu zbędny, dlatego przejdźmy do punktu numer 4. Jak sam Leo Messi i trenerzy i wszyscy związani z Barceloną mówili, celem numer 1 na ten sezon dla Blaugrany jest Liga Mistrzów. Wiadomo, że niekiedy sprawa potoczy się w ten sposób, że nie można zdobyć wszystkich rozgrywek, więc jeśli mielibyśmy wybierać, który puchar z tych trzech, mówię oczywiście o Lidze Mistrzów, Lidze Hiszpańskiej i Pucharze Hiszpanii, jest najmniej ważny, to oczywiście przypada na Copa del Rey, których Barcelona w swojej kolekcji ma 28. Myślę, że nic by się nie stało, gdyby Barcelona po prostu odpuściła sobie Puchar Hiszpanii, który tak naprawdę nic nie wnosi, oprócz oczywiście prestiżu, bo zawsze chodzi o to w meczach pomiędzy Barceloną a Realem. Tak więc wydaje mi się, że Barcelona może nie wyjść pierwszym składem nawet w tym meczu z Realem Madryt, zważywszy na to, że 3 dni później czeka ich arcyważne spotkanie także z Realem Madryt, tylko że będzie już to pojedynek ligowy i tak jak powiedziałem, będzie to miało zdecydowanie większą rangę niż Puchar Hiszpanii. Nie mówię, że Leo Messi nie zagra, ale możemy mieć różne roszady w środku pola. Wiadomo, że kiedy Cillessen jest zdrowy, to zagra on w Pucharze Hiszpanii. Powraca Umtiti, który przypominam, że 3 miesiące leczył uraz i także prawdopodobnie dostanie szansę gry na Santiago Bernabeu, a Lenglet usiądzie na ławce. Zobaczymy, jak to będzie miało miejsce w spotkaniu ligowym, który już w sobotę 2 marca. I ostatni argument, który jest dobrym uzasadnieniem, chyba najważniejszym spośród tych wszystkich, czemu Real Madryt miałby wygrać z FC Barceloną, to oczywiście chęć rewanżu za blamaż 1-5 na Camp Nou w rundzie jesiennej w La Liga. Jest to pierwszy mecz Realu Madryt w tym sezonie przed własną publicznością, kiedy będą podejmowali Barcelonę i myślę, że nie będzie lepszej okazji niż pokazać Dumie Katalonii, gdzie jest ich tak naprawdę miejsce. Real Madryt powoli się odradza. Oczywiście mam na myśli ten galaktyczny Real Madryt, który pod wodzą Zinedine Zidana zdobywał 3 razy z rzędu Ligę Mistrzów i wątpię, żeby odpuścili to spotkanie i nawet śmiem twierdzić, że podejdą do niego bardziej zmotywowanie niż do rozgrywek ligowych, które będą miały miejsce za 3 dni, ponieważ wiadomo, że Barcelona już ma dużą przewagę, A w pucharze tak naprawdę wszystko jest możliwe i myślę, że Realowi po prostu zależy na tym, żeby wznieść przynajmniej to jedno krajowe trofeum w sezonie. Oczywiście jako kibic Barcelony nie mogę postawić pieniędzy na to, że Blaugrana przegra. Dlatego mój pierwszy typ na kuponie, czyli standardowy format na kanale Murawa TV, na końcu kuponiki, to mój typ na mecz Real Barcelona to, że obie drużyny strzelą bramkę i będzie ich ponad 2,5 w całym meczu. To zdarzenie po kursie 1,63 i myślę, że bez problemu powinniśmy ujrzeć dużą ilość bramek na Estadio Santiago Bernabeu już w jutrzejszy wieczór. Następny mecz to Liverpool-Watford. Pewne zwycięstwo Liverpoolu. Wątpię, żeby się potknęli w walce o mistrzostwo. Przypominam, że tylko jeden punkt przewagi nad Manchesterem City, który goni, goni The Reds. I następny mecz. Manchester United na wyjeździe zagra z Crystal Palace. Przewiduje zwycięstwo podopiecznych Solskjaera. Kurs 2,40 i mecz ostatni, w sumie na kuponie jako pierwszy uplasowany Arsenal-Bournemouth. Czysta jedynka, zwycięstwo Arsenalu, który ostatnio przed własną publicznością nie ma problemu ze zdobywaniem 3 punktów. To by było tyle w dzisiejszym materiale. Za ten kupon mogę wyjąć ponad 60 zł. Jeśli wy chcecie się pobawić w typowanie, to oczywiście w opisie znajdziecie link do bonusu o wartości 120 zł od sponsora kanału Fortuny. Zachęcam do subskrybowania kanału Murawa TV. Podzielcie się swoimi opiniami odnośnie pytania, które wam zadałem na początku materiału i widzimy się za tydzień. Widzimy się za tydzień. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Do usłyszenia.